Zginął nie tylko górnik, zginął tata, przyjaciel, kibic. Społeczność Knurowa opłakuje Leszka Pytlika, który zginął 850 metrów pod ziemią. Akcja ratunkowa była dramatyczna, a jego śmierć poruszyła serca tysięcy ludzi. Tu Alicja z kanału Alicja, Plotki Gwiazdy i dziś łączy się w bólu z całą śląską rodziną. W kopalni Knurów, Szczygłowice doszło do tragedii, która poruszyła nie tylko górników, ale i lokalne środowisko sportowe. Społeczność Knurowa oraz klub TKKF Jedność Grabownia Golejów żegnają dziś Leszka Pytlika, człowieka, którego odejście pozostawiło ogromną pustkę. Do dramatu doszło 11 sierpnia, dokładnie o godzinie 21:26, na głębokości 850 metrów. Potężny wstrząs górotworu spowodował, że jeden z górników został odcięty od reszty ekipy. 8 kolegów zdołało się ewakuować. Z jednym z pracowników kontakt został utracony. Natychmiast rozpoczęto akcję ratunkową. 26 zastępów ratowniczych z kopalń JSW oraz Centralnej Stacji Ratownictwa Górniczego walczyło z czasem, metanem i warunkami zagrażającymi życiu. Widoczność niemal zerowa. Tlen wypierany przez metan. Każdy krok w ciemnych chodnikach to był krok przez strefę zagrożenia. A mimo to ratownicy nie ustępowali. Szli, szukali, monitorowali stężenia gazu. Chcieli wierzyć, że zdążą. Ale po wielu godzinach dramatycznych działań odnalezieli ciało górnika. Lekarz, który przybył na miejsce, stwierdził zgon. To był Leszek Pytlik. Człowiek, który nie był tylko górnikiem. Był ojcem, kibicem, lokalnym działaczem. Sercem związany z TKKF Jedność Grabownia Golejów, gdzie przez lata angażował się jako fan, wsparcie i przyjaciel klubu. Zarząd klubu natychmiast opublikował poruszający wpis. Zarząd klubu składa wyrazy głębokiego współczucia rodzinie, najbliższym oraz wszystkim dotkniętym tą tragedią, czytamy. Pod postem w mediach społecznościowych pojawiły się setki komentarzy, łzy, wspomnienia, propozycje pomocy rodzinie. Kibice TKKF zapowiedzieli, że uczczą pamięć Leszka w wyjątkowy sposób podczas najbliższego meczu. W tym smutnym czasie wszyscy, którzy znali Leszka, podkreślają jedno: to był człowiek dobry. Nigdy nie odmawiał pomocy. Nigdy nie przechodził obojętnie wobec potrzebujących. Jego śmierć boli tym bardziej, że przypomina o codziennym ryzyku tysięcy ludzi pracujących pod ziemią. Ryzyku, które nie zawsze da się przewidzieć. I które czasem kończy się najgorszym scenariuszem.
Jeśli poruszyła Cię ta historia, zostaw komentarz, podziel się wspomnieniem i zasubskrybuj Alicja Plotki Gwiazdy. Wspierajmy się nawzajem i nigdy nie zapominajmy o tych, którzy odeszli. Dla Leszka Pytlika o wieczny spokój. Dla jego rodziny siła i wsparcie całej społeczności.